Now, son, don't touch that cactus. You're dead to me.
Cześć wszystkim, tutaj Szew. Dzisiaj jest ze mną KamilF2, a właściwie z nim.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center, or Syntech.
A, zamknij się.
But why don't we
I gramy w Portala. A właściwie <laughs> nie wiem, czy można to nazwać graniem.
No. Raczej lamimy w portala. Ohu!
<laughs>
Ty, co ja zrobiłem?
Idziemy tu, bo mamy pierwsze dopiero. Jak widzicie, dopiero zaczęliśmy w to grać.
Ty, ale ja jestem tutaj. Wygrałem?
No to się zabij, małposz. A nie robisz problemy.
Nie!
No ta.
Nie chcę umierać.
Zrobię dla ciebie gest. <laughs> Dobra, patrz. Musisz skoczyć, musisz tutaj wejść. To ten.
Tu? Dobra. Ale nie wiem, czy dolecę.
No tu.
Ty, a ty weź.
No skacz, idioto!
<laughs> Jej!
Failer, cienias.
Żal.
Lecimy do pierwszej komory. Gdzie jesteś?
Dobra, tak BTW na końcu będzie konkurs dla wytwar.
Czemu na końcu? Może w środku będzie taki ząg.
No.
Sami musicie oglądać cały odcinek. Chociaż pewnie będzie na końcu.
Ho, ho, ho! Jesteśmy okrutni. God damn. No.
Dobra, lecimy. Dobra, lecimy pierdynkę. Przejdziemy to jak najszybciej się da, chodź.
Nie.
No dawaj, bo to jest achievement, jak się przejdzie szybko.
Ja nie chcę przyjmę, ja nie jestem takim...
Róż dupę.
Jej! <laughs>
Żal mi cię. <laughs> Ale fajna rzecz.
Wiesz, jak ja dawno nie grałem w portala. O nie, widzę cię.
KamilF2, twoja partnerka naukowa.
<laughs> Aha.
Kamil jest moją partnerką naukową. A jak będzie słychać pada, to nie moja wina.
Właśnie.
Będę robił tak.
Ja bym zrobił tak.
No dobra, gramy. 1 z 6, dawaj szybko.
Fast, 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 fast. Co?
No tam stań, bacaku.
Nie.
Nie, ty stajesz tu! Tu! Nie ogarniasz tej gry, stary. Patrz. Ty stajesz tam, cepie.
Nie, bo trzeba postawić portal młotku.
No to patrz, łomie.
No co ty robisz, <laughs> downie?
Dobra, leć! Szybko, bo ja...
Ale ja muszę ci tu otworzyć przecież.
No to otwieraj. No jestem.
Postaw portal.
A właśnie, portal. Jak ja ci mogę?
God damn. Masz, postaw portal tutaj, ja mam ten twój niebieski.
Już nie masz.
Nie, jest, niebieski zostaw i postaw ten drugi.
<laughs> A gdzie tu jest miejsce na portal? Aha, tu! Który mam tu dać?
Ja nie ogarniam.
Ten...
No ten, dobra, masz opie, wygrałeś lizaka.
Ja nie widziałem tego białego, <laughs> jak to zabrzmiało. Wykierowałem nas. Dawaj szybko. To nie tu! Zmiana, zmiana! <laughs>
Fast, fast, fast.
Gada nam tu o Einsteinie, jakby nas to interesowało. KamilF2, twoja partnerka naukowa. Co o tobie mówią?
<laughs> Spierdala.
Ale ty, Kamil, nie ogarniasz.
No. Partner.
Co to? Dobra, lecimy dalej. Drugi na 6, lecimy. Szybko, szybko damy radę. Zobaczycie, jacy my jesteśmy dobrzy. Wciskaj tam guzik.
Ja wcisnę guzik, a ty tam się...
W zasadzie... Nie...
Ja to będę spamował.
Aha, aha.
Postaw tam gdzieś nie...
Czekaj.
ten ciemno-niebieski portal.
Dawaj, wbijaj. No wbijaj. Jo.
Kurde, trochę cicho się bez tej GLaDOS zrobiło.
Też gada.
5 test. We let them purchase the pictures for $5.
Nie, ja mam wyciszoną, bo mnie irytowała.
Mi napieprza.
If the subject died, to their next of kin, free of charge.
Aha, to jest na czas.
The photos weren't as popular as
Co to robi?
Nie wiem, ale wiem, trzeba nacisnąć.
we had hoped, so we refurbished the cameras.
Guziki musimy wciskać. Patrz. Wal tam portal. I tam. Dasz radę? Patrz. Musimy iść, ja włączę stoper, idioto. Bo my robimy to profesjonalnie. Zapomniałeś? Poczekaj, jeszcze zresetuję, nie wciskaj.
Nie. A kiedy się zestartuje?
No ty jak będziesz wciskał, to nigdy.
Aha, dobra.
Czekaj, to nie to. Nie, jeszcze nie teraz.
A, jaki se!
Dałem.
Nacisnąłem, bo nie wiem.
Wszyscy nacisnęli. A kuleczko! Analna.
Dawaj kulkę, gdzie dziad?
Odsuń się. No.
Hahaha!
Obrona. Szybko, szybko. <laughs> No nie.
Atak z góry!
Very good.
Nie, oszust.
Haha!
Working together as a team, thanks to the one
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, zniszczyłem cię.
of you who appears to be doing all of the work.
Mobilizacja. Jestem fajny, gram na padzie, a Kamil gra na klawiaturze i myszce, jest biedek lepiej.
No. Na klawiaturze za 400 zł i myszce za 400 zł. <laughs> A twój pad kosztował ile? Ile?
Mało mniej, ale co z tego?
<laughs>
These tests are potentially lethal when communication,
Dawaj, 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 dawaj.
Co to ma być?
teamwork, and mutual respect are not roles.
Laser, o nie. Laser! Aha, kumam, ale nie dnij.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you,
Ła, giń!
Nie dnij, debilu.
given the others' performance so far.
Giń!
No debilu, ty musisz portal rzucić, idioto.
Ja?
No chodź. Patrz. Tu portal i z drugiej.
Patrz, szef, patrz tu. Chodź tu, stań obok mnie i...
Ła, debilu.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Dobra, ale to było dobre.
Walimy jakiegoś gesta, czekaj. A dobra, walił gesty, gesty są dla frajerów. Czy dla nas? Co to jest? Kostka.
Okej, co trzeba trafić chyba tam, nie? Nie.
Roboty sietnij. Zietnij je. To ja to kojarzę, panie.
Okej.
Ach, ja to kojarzę.
What are you doing? You monster!
No, kamień.
Okay. Weź stań jeszcze raz, bo nie wiem, czy zabiłem wszystkie.
I'm kidding.
Dobra, zabiłem wszystkie.
Dobra.
Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
Tutaj jeden.
Tutaj jeden. Tutaj...
Tutaj jeden. Puść. Ty tam walnij, bo coś tak miejsca jest. Tutaj daj jeden. I tutaj daj jeden, o.
Dobra, dobra. Tu, tu.
No i jeden tu wyżej.
Po co?
Nie wiem, ale to fajnie wygląda. Dobra, dawaj. Bierz.
Nie, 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 a dobra, no.
Dobrze będzie, patrz. Tylko w którymś musisz dobrze trafić. Widzisz? Jest prawie dobrze.
Nie, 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 źle, źle. Bo ja to muszę walnąć tu. I tu. Nie, nie, tu, tu. Tu, tu.
Zepsułeś.
Ty walnij tu i tu na górę.
Gdzie? Tu i na górę.
Tu i na górę, no. Widzisz?
Wow. Jesteśmy geniuszami. Ła!
Ja geniusz, ty debil.
Kto tu jest debilem?
It would compromise the test to divulge
Dajesz gesta, gesta, gesta.
No ja robię.
individual scores.
Ale czemu tam?
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
No tak. Dobra, lecimy.
Please make your way to the next test chamber.
Very, very well. Ale nam to sprawnie idzie.
Skok, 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 skok.
Jeśli chcecie więcej portala, to pisać.
Dobra.
Choć nikt nie chce oglądać tego.
To jest takie...
Możemy ewentualnie te mapy dodatkowe przechodzić, te warsztatowe.
God damn it. Nie, to jest po prostu filmik na po prostu widzów.
Żebyście mogli wygrać tego portala, bo co prawda on jest do wygrania.
No. Ja tak nie wiem, kiedy będziemy mówić, jakie są zasady.
Zbicz, na końcu, czemu gramy w papier, kamień, nożyce?
I don't know what you I don't like it. I want you to stop.
Żal, przegrałem.
Bo jesteś frajerem. Dobra, lecimy dalej.
Ja chcę jeszcze raz.
The two of you have forged an excellent
Dobra.
Rewanż.
partnership, with one of you handling the cerebral
Remis.
O, no jeszcze raz, ja to muszę wygrać.
challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test an eating contest.
<laughs> Nie to dałem.
Daj się za. Papier, kamień, nóżce.
Dobra, też.
Haha! Giniesz, suko!
Dobra, chodź. Laser. My laser. Uuu, sweetie, Kamil. Chodź tam, zaufaj mi. Dawaj, leć tam. Masz. No kurna. Wskakuj.
Boję się.
No dawaj teraz i ode mnie zależy twoje życie. Czekaj, ogarnę to.
No to ja się boję!
Nie, idioto, idź do przodu. Do przodu.
No.
Właś. Zejdź niżej. Na dół. Czekaj! <laughs> Idź dalej.
Ja się boję.
To nie tu.
Jest pięknie, szef, pięknie. Co teraz?
Co ty żeś zrobił?
O, o.
<laughs> Ale jesteś debilem. Dobra. Ja zaraz kumam. Musisz tam wejść po tą kostkę, ta?
No chyba, a gdzie ta kostka jest, bo ja jej nie widzę. O, geniasz.
Wiem.
Dajesz. Jej!
Dobra. Dawaj właśnie na to.
No.
Leć. Portal szczel tam sobie u góry. Zostaw, czekaj. Dawaj.
Okej, bo gdzie mam tego portala strzelać?
Tam, o, w tamtą stronę.
No dobra, jest.
I pod siebie. I czekaj. Weź to łap i się cofnij. Już.
Wyżej.
Wiem.
Niżej. Wyżej.
A czekaj. Gdzie dałeś tą kostkę?
No jest tu.
Gdzie jest tu?
Tu u mnie.
To dawaj ją.
Ale jak?
Czemu? No, w górą. <laughs> No i dałeś.
Jej, udało się.
Teraz sam tak przeskocz.
No chyba cię nie ma jak.
Wiesz, że mogłeś wejść na nią, debilu? Patrz.
Jak?
No i teraz ja nie wiem. Wskocz na nią. Na górę na niej. Na nią, pod nogi se ją połóż.
<laughs> A, dobra.
Skoczysz?
Nie, jeszcze pociszę. To musi być trudne. Prawie, prawie.
Tak, to nie jest trudne, tylko my źle robimy, daj mi ją.
Nie, moja. Odsuń się!
No bo tak w życiu tego nie przejdziesz, pacanie. Miałeś jeden port, strzel stamtąd portal z mojego, tam na ścianę po prostu, tylko teraz ja nie <laughs> Ale jak wyjdę?
<laughs>
Oj, dobra, wyjdę. Chodź.
A ja co?
Lecimy, chodź.
A dobra. Jej! Ale ja jestem mądry.
Dobra. Dawaj, dawaj lasera.
Co?
No celujesz, otworzyłeś. Ła, chodź.
While it may appear that I am only tracking your Accomplishments using science
Napiszcie, kto jest mądrzejszy w komentarzach, bo to wiadomo, że ja, ale to nic, ale możecie mi to napisać.
your performance will be reflected in your final score.
Zaisty jestem zajebisty. Gest. Nie zdążyłem.
For instance, Blue, you just lost
Nie da się.
Dobra, kończymy te 6 i...
2 opportunity advisement points.
Co?
I info o konkursie.
No już jak już szef się wygadał, to do wygrania portal dwójeczka, a zasady konkursu zaraz.
Które już jest? Czwarte?
Chyba.
Zginęliśmy w ogóle raz? Na pierwszej komorze. A nie, to był tutorial, czyli w tym jeszcze nie zginęliśmy.
Właśnie. Ja zginąłem, bo się rzuciłem.
To reiterate, this is not a competition.
Moje.
Coś tu jest.
Though if it were, Orange would be winning.
This is not the case. Ty!
Heee.
It's not, though.
WTF.
Mam. Czekaj, dobra, masz.
Moje. Ale czemu mi to padło?
Wiedź to tu, bo ja klikłem i nowe się zrobiło.
<laughs>
Wiedź w to tam.
Idź tam.
Aaaa.
Uahaha!
Idioto! Tempaku tępy, idioto. Ej, ej, czekaj, ała!
Sorry.
Ty ogarnij to, puść zaraz, jak ci powiem. Nie! Puść! Zwyżaj! Zwyżaj!
<laughs>
A jak ty to chcesz zrobić, żebym ja tu przeżył?
Dam cię na samą górę. Tam chwilę przeżyjesz.
Aha.
Ty, zmiażdżę cię tam z górą.
<laughs> Mam... Dobra, nie! Daj to prawie na samą górę. Dawaj szybko. Oh shit. A żyję. Fu. See ya. Ała, teraz ty będziesz musiał przejść, idioto.
<laughs> Ja? Jak? Ty mi otwierasz to po prostu.
No ja tu mi walnę portala.
I walisz mi portala.
Gdzie możesz iść? Ehe. Sobie im będę musiał od razu przejść. Będziesz musiał mi jeszcze coś zrobić. Czekaj, jak ja mam to teraz zrobić?
Nie, dobra, mam pomysł. Wrzuć tego portala wyżej na to. Tam.
Gdzie na to?
Tu daj, tak wyżej. A ja sobie już tam wejdę.
Aha, bo ty możesz, no rzeczywiście. Nie zapomniałem, że ty możesz to zostawić. Ogz.
Jej!
Orange, you have a gift for these tests.
Gesta!
That's not just flattery. You are great at science.
Psst.
Ty.
Frajerska gra, lecimy dalej.
<laughs> Tak, wszystko, co szef przegrywa, jest głupie.
Ja widzę twój obraz. Teraz będzie piąta.
Chyba. Ale lecimy jak burza!
Jak geniusze. Ja jestem Stefan. <laughs> Pozostawię to bez komentarza.
Oczekiwania na partnera naukowego.
A na partnerkę.
Szef.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Żal. Nie, nikt tego nie widzi.
This next test is so outside the box, I have no idea what you're looking for.
Ui! Tu będzie płyta chyba, z tego co pamiętam.
You will know it when you find it.
Idź.
Suń dupę, frajerze.
Ja wygrałem to.
Musimy znaleźć płytę. Jak ja mam tam? Jest tu jakiś przycisk?
Jest płyta, jest płyta, widzę płytę.
I co? Co się tu robi?
Nic, trzeba chyba nacisnąć F.
Coś się otwiera.
God damn it, kłamiesz. Tu. D.
A jest z drugiej strony, baranie!
Gdzie z drugiej?
Musimy równo przycisnąć na to o. O, dawaj odliczanie.
A dobra.
Ja dać odliczanie mam?
No. Ej, a jakim to przyciskiem mam zrobić?
Nie daj. No kurna X-em. Na napadzie.
No X-em, dobra, u mnie X nie działa.
Tym co łapiesz kulkę.
Nie działa.
Nie, nie działa. To nie wiem, to se sprawdź guziki, trzeba było się nauczyć. Albo kup se pada i albo jak masz, to se go podłącz. No kulkę im przyciskiem.
Oh. E, dobra, E, dobra.
Ale ty jesteś baranem. Dobra, czekaj, odliczanie. Aha. No dobrze zrobiłem. Ela, ela. Masz płytę?
Tak, jej, będziemy grać w Simsy.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you.
No, bardzo fajnie.
Then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain.
Gest.
At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
Nie da się.
I consider that a failing, by the way.
Aha. To chyba koniec, tak?
Nas zabiła. Dobra, no.
Czekaj, zobaczymy. Poczekaj, jeszcze załaduję.
Ale może zasady konkursu.
To możesz mówić. Te zasady.
A. Nie wiem, dzisiaj który jest? Czekaj, telefon do ręki. Android, kurwa. 3 lipca, czyli macie czas, nie wiem, tydzień?
Jej, przeszliśmy to.
Aha.
Stop it. What if you froze like that? There must be something wrong with the reassembly machine.
Do 10 lipca czas, będzie filmik z...
Well, let's do some tests and see what happens.
Nie. Tak, nie. Chwilka, trzeba przejść. Można było wcześniej. Do 9 lipca jest czas na robienie tych tekstów. A co trzeba zrobić? Trzeba zrobić zabawny...
Punkty za współpracę naukową minus 365.
High five!
Ty.
Ja chciałem high five'a!
No, czekaj. Ja mam nowy gest, mamy jakiś, patrz.
Remis. <laughs> Dobra.
KamilF2 jest człowiekiem. High five. No i dobra, na tym chyba kończymy. A powiedziałeś już zasady?
No kurwa, próbowałem!
Aha, to mów.
Do 9 lipca macie czas, a co trzeba zrobić? Trzeba zrobić śmieszny tekst o Kaktus Gaming.
Porno gaming się nie liczy, ani kutas gaming. To nie jest zabawne.
No właśnie. Au, znów to samo.
<laughs> No.
<laughs> No, śmieszny, no napisać go w komentarzu pod tym filmikiem. Do 9 lipca macie czas, a 10 lipca pojawią się wyniki.
I hope that was some kind of joke.
Haha, zginął.
Wygiany odcima Poitaja.
Yo. Dobra, więc tak na pożegnanie pomacham wam. No. Subskrybujcie, komentujcie. Co by tu nie mówić, więcej filmików.
I na koniec. No.
Sorry, aha, dobra.
No to cześć.
<laughs> Narka.